Dzień dobry! Opowiem Wam dzisiaj o jednej z takich historii, które na serwisie mi się przytrafiły i będę je pamiętał do końca życia. I śmiem twierdzić, że to jedna z najprzyjemniejszych i najciekawszych, jakie mi się trafiły, więc słuchajcie do końca. Bo też na końcu będzie trochę ogłoszeń parafialnych, ale do rzeczy. To było zwykłe sobotnie przedpołudnie, w zasadzie dzień jak każdy inny, troszkę może bardziej pochmurny, przez co na serwisie nie było jakiegoś wielkiego ruchu. Pamiętam, że byłem wtedy na stanowisku sam. Wchodzi na serwis pan Franciszek z rowerem, musicie mi wybaczyć, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno przerzutka z tyłu to było coś w stylu X T R D M siedemset siedemdziesiąt jeden. Taki starszy model, ale jednak przyzwoitej jakości. Zresztą cały rower sprawiał takie wrażenie, że to jest już leciwy, zresztą tak samo jak pan Franciszek, ale jak na czasy jego świetności, taki przyzwoity naprawdę sprzęt. I nie na jakąś bardzo skomplikowaną usługę, na zwykłą wymianę dętki. A że końcówka tygodnia ja byłem już odrobiony, to taką dęteczkę. Zresztą w okresie, gdy pracowałem na serwisie, staraliśmy się zawsze dętki robić po prostu w miarę możliwości najszybciej jak się da, no bo to taka usługa pierwszej potrzeby dla rowerzysty. No i wrzucam rower na stojak. Zaczynam się brać za wymianę dętki, a ten starszy pan kulturalnie po prostu pyta na serwisie dosłownie jedno krzesło przy komputerze, czy może przycupnąć chwilę, spocząć i poczekać na wykonanie usługi. Nie ma sprawy. Niech pan siada, działam, za chwilę będzie gotowe. No i wymieniam tą dętkę. Usługa przebiega bezproblemowo, rozliczamy się, prawdopodobnie w kilka minut jest po temacie i oddaję sprzęt właścicielowi. I ten starszy pan już bierze rower, zmierza powolnym krokiem w stronę wyjścia z serwisu, po czym zatrzymuje się, wykonuje takie szersze spojrzenie na serwis, mówi tak nieśmiało do mnie, a pan to chyba ma chwilę czasu. Ja mówię, no mam, jasne, co trzeba, robimy jeszcze jakąś usługę. A on pyta, a ma pan internet na tym serwisie? Ja mówię, no jest, śmiało, czego potrzeba? I on mi mówi, to niechże pan tam siądzie i w przeglądarkę, niech pan wklepie. No i siadam do komputera, pytam, co mam pisać? I on mi dyktuje, NEKTON T V N. I ja sobie myślę, a, zaczyna się. Polityka albo teorie spiskowe, cholera wie, co jest gorszą zarazą. No ale dobra, zgodziłem się, no to wpisuję. I klepię. NEKTON T V N. Enter i wyszukujemy. Ku mojemu zdziwieniu, ani jedno, ani drugie. Wchodzę na wskazany link, a tam jakieś informacje o jakiejś łódce, jachcie. W dalszym ciągu nie wiem, o co chodzi. A pan mi mówi, niech, niech pan sobie oglądnie ten materiał, niech pan czyta. Ja tak zaczynam czytać. I czytam. I czytam.
i czytam. W pewnym momencie ciach, moja szczena na podłodze, a pan Franciszek powolutku, rączka do góry, delikatny uśmiech, życzy miłego dnia i wychodzi z serwisu. I powiem Wam szczerze, że po wyjściu pana Franciszka jeszcze chwilę szczenę zbierałem z podłogi, bo większość z Was wie, że pracowałem w serwisie w Nowym Sączu. Tak jak wspomniałem, Nekton to jacht. Jeśli postaracie się połączyć te wątki, to szybko dojdziecie do wniosku, że gdzie Nowy Sącz, a gdzie morze. Totalnie dwa przeciwne bieguny naszego kraju, a historia naprawdę jest totalnie ciekawa, bo wyobraźcie sobie, że niedaleko miejsca, w którym przez lata pracowałem na serwisie rowerowym, w zasadzie to kilkaset metrów od niego, w ogródku trzech braci zbudowało jacht. Nie tylko go zbudowało, ale go zwodowało. Dopłynęli nim do Kanady, przez kilkanaście lat pływali po wielkich jeziorach. W dwa tysiące czwartym roku byli na Grenlandii, w dwa tysiące szóstym chyba rozpoczęli rejs dookoła świata i przepłynęli przejście północno-zachodnie. Dla osób, które nie mają pojęcia, ja też nie miałem, ale jak sobie wpiszecie przejście północno-zachodnie, to wyszukiwarka od razu Wam wyjaśni, że to najtrudniejsze miejsce do żeglowania na naszej planecie. I to takie rzeczy jachtem zbudowanym w prywatnym ogródku. A smaku tej całej historii dodaję jeszcze to, że to nie w współczesnych czasach, nie wtedy, gdy ja pracowałem na serwisie, tylko budowę rozpoczęli w okolicach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego chyba, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty zwodowali, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym popłynęli do Kanady. Dla młodszych widzów to, to były w ogóle czasy, w których ludzie fantazjowali, ale nie o łódce w ogrodzie, którą popłyną do Kanady, tylko o paru produktach na półce sklepowej. Niewiarygodne. Także panie Franciszku, jeśli kiedykolwiek to do pana dotrze, naprawdę dziękuję za nakierowanie na tę historię, bo z zapartym tchem czytałem, że takie rzeczy w ogóle są możliwe. I oczywiście, że w żaden sposób ta historia nie umywa się do jakichś przygotowań chłopaków, którzy jechali na Gibraltar, a dzień wcześniej uczyli się, jak się klocki hamulcowe wymienia, i wielu innych, które też z chęcią kiedyś Wam opowiem, ale te akurat jakoś tak wyszło, że jeśli myślę o czymś przyjemnym na serwisie, to ona pierwsza przychodzi mi na myśl, więc chciałem się z Wami nią podzielić, a w opisie zostawiam Wam parę linków, jeśli ktoś chciałby historię tego jachtu sobie jeszcze zgłębić. Ja natomiast zgodnie z zapowiedzią z początku materiału mam kilka ogłoszeń parafialnych. Dużo osób pyta mnie, co z, z zestawami do wprasowywania bądź wyciągania łożysk i one dotarły do mnie wszystkie już, chociaż zamówiłem jeden z dostawą z Niemiec zestaw i on paradoksalnie szedł najdłużej i troszkę on mi obsunął to wszystko i to jednak nie będą dwie części, tylko trzy, bo jeszcze trochę mi się tam koncepcja zmieniła i w trzeciej części chyba zrobimy polskie zestawy Bitool, Good Mood Bike, to się jeszcze zastanowię.
Ale prawdopodobnie w pierwszej kolejności będzie materiał o tym, bo bardzo się jego domagacie. Tutaj nawet domyślam się, że w rogu kadru widzicie, zamówiłem sobie z ciekawości zestaw kół. Takich tanioszek karbonowych. Większość z Was doskonale wie. Najtańszy karbonowy komplet kół. I to nie tak, że ja się chcę nim jakoś bardzo fascynować. Generalnie jeśli pojawia się w kinach jakiś film i spada na niego duża krytyka, to ja lubię nawet taki film obejrzeć, żeby samemu wyrobić sobie zdanie i samodzielnie go skrytykować. Więc podobnie z tymi kołami. Jeśli to jest lipa, bo niektórzy piszą, że to lipa, to chcę sobie na ten temat wyrobić zdanie, a jeśli one są tak dobre, jak pisze jednak większość, to chciałbym się o tym samodzielnie przekonać. Więc to niewątpliwie przed nami. Po trzech latach niepublikowania nic na ten temat na kanale, cały czas testuję hulajnogę elektryczną i na pewno jakiś taki materiał odnośnie jej zdolności terenowej i czy to dalej jest opłacalne, tak jak to przedstawiłem trzy lata temu, to też gdzieś jest na horyzoncie. Kupiłem Floata X dwa, żeby nagrać kompleksowy materiał o nim. Patronom pięknie dziękuję za możliwość takich inwestycji, bo to dzięki nim materiał z pełnego serwisu, z testem chińskich narzędzi do jego serwisu, no materiał się po prostu pojawi niebawem. Razem z Mariuszem Hopkiem, w zasadzie realizując jego pomysł, udało nam się zrobić upgrade do narzędzia Zwara, tego planującego powierzchnię pod zaciski hamulcowe. I myślę, że to będzie ciekawy upgrade. Jeśli ktoś ma takie narzędzie albo go nie ma, ale i tak jest zaciekawiony drukiem trzy D, to taki materiał też całkiem niebawem będzie. I z takich najbliższych zapowiedzi to są dwie ostatnie. Doszły mi uszczelki do Alfina jedenastki w bliskiej perspektywie, ale zanim ona, to jeszcze położyłem swoje ręce na Engwe P dwieście siedemdziesiąt pięć w wersji S T, bo na kanale już jest recenzja wersji Pro tego roweru, która ma piastę wielobiegową trójkę automatyczną od Bafanga. I to głównie o niej chcę powiedzieć kilka słów, ale zrobię taki materiał przedstawiający tą wersję S T i porównującą, bo w wersji S T jest napęd jeden na klasyczny, kaseta, łańcuch jeden na dziewięć, a w wersji Pro jest właśnie pasek i piasta wielobiegowa. I porównanie sobie, przedstawienie zalet i wad jednego i drugiego rozwiązania zbierzemy w jakimś takim materiale i też właśnie przy okazji tego materiału o tej trzybiegowej automatycznej piaście od Bafanga trochę słów będzie, bo zebranie informacji Zebranie, to aż śmiesznie brzmi, ale dowiedzenie się, jak się ją serwisuje i co się powinno z nią robić, zajęło mi, o matko, aż za dużo czasu i tak naprawdę nic z tego nie wynikło, ale to opowiem Wam w tym materiale, bo dużo osób pyta, co, kiedy, gdzie będzie, no to teraz już wiecie. A jakie Wam ciekawe historie serwisowe pierwsze przychodzą na myśl? Podzielcie się w komentarzach, z przyjemnością przeczytam, wiecie, że czytam po prostu wszystkie komentarze. Nie na wszystkie odpisuję, ale przynajmniej się staram. Tyle z mojej strony na dziś. Miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.